Siemanko, z tej strony Venom i to jest kolejny odcinek z Case Clickera, ale to już będzie opening. Opening 50 chromów dwójek. Więc otwieramy, zaczynamy już i wszystko będzie ze StatTrakiem. Bo tu jest w sklepie takie coś, nie tu, nie tu jednak. StatTrak Guaranteed. I kupiłem. Więc wszystkie skrzynki będą ze StatTrakiem. Wszystkie skiny będą ze StatTrakiem. Jak nam dropnie kosa, też będzie ze StatTrakiem. Na razie za ciekawie nie jest. 5 skrzynek za nami. Zostało jeszcze 45. Origami. AWP. Digiel. Jak mi nie dropnie kosa z tych 50 skrzynek, to nie wiem, co się będzie dziać. Nie wiem, co się będzie dzieje z tymi skrzynkami, jak mi nie dropnie. Albo chociaż różowy item. Czerwony. Na razie to tylko przelatują, no nie. Jakby jeszcze był czerwony tam, to... No i dwie kosy przelatują. No jak można trafić tą kosę? No i oczywiście już kosa przeleciała. No nie! Dlaczego zawsze się zatrzymuję za nim, przed nim, przed nią kosą? Mamy achievementa. Mamy tutaj 3 achievementy. No nie. Już prawie 20 skrzynek. No serio?
Czekajcie, drugi telefon mi dzwoni i robię cięcie, zaraz wracam. Już jestem. I otwieramy dalej. Zaczynam wątpić, że kosa mi poleci. I połowa skrzynek już za nami. I kosy brak. AWP Wormgod. Jest kosa! No nie. No nie. Dlaczego taka tania? Na same StatTraki wydałem pół tysiąca. I teraz mi wypada kosa warta 115 dolarów. Dobra, może druga wypadnie. Ale raczej wątpię. Może jakiś Hyper Beast Factory New StatTraku. 30 skrzynek już otworzyliśmy, 31 teraz. No ale jest chociaż kosa. No i jest Famas. 3 euro, serio. 3 dolary, co ja mam z tymi euro? O. What the fuck? 5 dolarów. 15 skrzynek do końca. No, <laughs> Hyper Beast. No i druga kosa no pewnie nie poleci. Na pewno nie poleci.
Prawie 40 skrzynek już otworzyliśmy. Tylko jeden fioletowy, różowy, sorry. No i kosa. No i 10 skrzynek do końca. 40 skrzynek za nami. Czy poleci jeszcze coś dobrego? Chyba nie. No i 6 skrzynek do końca. 5 skrzynek do końca. No już nie będzie nic ciekawego. Na pewno. Ło, misję wykonałem jakąś. I ostatnie dwie skrzynki. Ostatnia skrzynka, w ostatniej skrzynce będzie pewnie jakieś gówno. O, Galil. Ale i tak gówno, bo to jest 4 dolary prawie. Dobra, więc zmieściliśmy się w 8 minucie, bo jeszcze co wezmę. Więc komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie, udostępniajcie i do następnego odcinka. Cześć!